Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kajto, a oto przed wami może nowa seria, a nazywa się Life is Feudal. Dobra, o czym to jest gra? No to jest taki survival, średniowieczny survival. Gra fajna w sumie, z tego co widziałem, jeszcze nie grałem, ale z tego co czytałem, co widziałem, to opinie w sumie pozytywne. I dobra, na początek stworzymy sobie postać. Tutaj na razie mamy sobie randomowego gościa. Ja tutaj jedyne co ustawiłem na razie to imię, bo stwierdziłem, bo gra była płatna, teraz jest z tego co wiem darmowa, ale można tylko stworzyć jedną postać, więc stwierdziłem, że nagram wam od początku po prostu, żeby nie tworzyć czegoś 100 razy i nie przechodzić na nowo. Nazwisko rodowe. Jakie ja mogę mieć nazwisko rodowe? Nie mam pojęcia. Dajmy sobie Sung. Sung. Niech, nie wiem, tak będzie. Czy ja chcę grać kobitką? No, kobitką raczej nie. Głos męski.
You can run, but you cannot hide.
I widzicie, to jest...
You are marked.
I see you.
I will... Look, man. I will find you. And I will kill you.
You are a dead man.
I'm a scared man!
I see you.
Dobra.
You can run, but you cannot hide.
Mi tu na przykład najbardziej odpowiada ten drugi. Tu jakieś kury. Tu jakiś szlawart, a tu Gotlung. Boże, czym one się różnią? Czy to chyba tylko chodzi o wygląd, ale nie jestem pewien. Dobra. Dobra, weźmy sobie tego, bo z tego chyba jest najbardziej podobny do mojej karnacji, czy coś w tym stylu, bo będę postać tak o sobie tworzył. Jak najbardziej podobno do mnie. Ta graficzka nawet przyjemna dla oka. Głowa. Ej, czy ja tej mordy gdzieś już nie widziałem? Tak jakby z jakiejś gry, ale nie pamiętam z jakiej. Jezu, ale tu są główki. Czyli do wyboru są... Dobra, to weźmy sobie... Nie wiem, no. Dobra, to już niech będzie ten Gotlung. Teraz pokażmy mi głowę. O Jezu, te Gotlungi to są jakieś brzydkie chyba. A sprawdźmy sobie... Chora. Boże, czy oni wszyscy muszą wyglądać, jakby byli alkoholikami? Jezu.
Dobra, ja się zdecyduję jednak na tego. Jednak ten, tylko że głowę zostawimy sobie tak o, rysy twarzy. Jakieś dziary, ta? Tu jakieś... Dziary, dziary, dziary. Dziarę sobie zrobię, tylko jeszcze zastanawiam się jaką. Ja to będę chciał coś stworzyć takiego ala nordyckiego. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu gdzie jest dziara? Nawet nie zwróciłem uwagi, gdzie to się pokazało. No nie wiem. Dobra, dalej. A, bo to i blizny są, dobra. To blizny nas nie bardzo interesują. No, błotem się wymalował, no super. To wrócę sobie jednak do tych takich szlaczków na jego głowie. Tylko jeszcze nie wiem, czy te... Czy. Te chyba wezmę. Chociaż... Dobra, nieważne, nie będę za dużo ten. Fryzura 1. O Jezu, o Jezu, ale ty jesteś paskudny. Fryzura 2. No już lepiej. Fryzura numer 3. No to już całkiem. Coraz lepiej, coraz lepiej. Może jeszcze mnie zaskoczą. Fryzura numer 4. Nie. Sorry, ale nie. Fryzura numer 5 też tak średnio siada, chociaż jest lepsza od większości. Fryzura numer 7 i fryzura numer 8. Fryzura numer 8. Żadna mi tak nie siada, ale spójrzmy jeszcze na zarosty. Dobra, bo ja na pewno będę chciał mieć zarost w gierce, bo co to jest za wiking bez zarostu w sumie? O, chyba będzie coś, czuję, że to będzie czwóreczka, bo reszta pewnie będzie po prostu taka broda, ale co? Ale taka jakaś nieułożona. Chociaż ta też jest, to przypomina mi Kratosa, czy tam Kronosa. Tego ziomeczka z God of War'a. Fryzura 8, czy ja chcę 8? No nie chcę tej. 6? Nie. 5? Nie. Może 4? Nie. 3, 3. O, zaraz wrócę. Mężczyzną. Tu sobie rasę stworzyłem, już wszystko mniej więcej jest tu nawet sporo opcji, żeby sobie tak, dziarę sobie zrobiłem, brodę sobie zrobiłem, włosy, tu sobie dziarę z boku na twarzy zrobiłem, tylko blizny się nie da niektórych pozbyć. No i co tam dalej? Potem atrybuty rozdajemy, siła, zręczność i tak dalej, walę w intelekt i zręczność, nie wiem po co, ale tak jakoś czuję, że to w to powinienem walić. Tutaj leśnictwo, łowiectwo, bo będę chciał tu zostać łucznikiem. A chyba, to dałem tutaj w proce i w napastnik, no bo kawalerzysta raczej nie, piechur raczej nie, milicjant raczej nie. No i dobra, mamy to, mamy to, zakończ. I teraz tak, Kajto Msung, Gotlung i nie wiem w ogóle czy... Nie wiem w ogóle czy Rasa się czymś tutaj różni. No w grę to no, dużo nie wiem o tej grze, tylko tyle co trochę poczytałem, albo ewentualnie poczytałem jakieś recenzje, jakiś tam ewentualnie zwiastun, coś w tym stylu, ale jest to survival, ogólnie to jest sandbox MMO, gdzie no wszystko zależy od graczy, nawet głupie drzewa trzeba ciąć, żeby zbudować sobie domek, więc zainteresował mnie ten tytułek, zwłaszcza że od Conqueror's Blade mój mózg musi odpocząć, bo za dużo, za dużo ciągle jedno i to samo, więc stwierdziłem, że to będzie taka miła odskocznia, kto wie, kto wie, może nawet seria, jeżeli gra się sprawdzi, bo póki co naprawdę nie wiem, czy sam będę w to grał, więc póki co nie będę nic obiecywał. No ale na zachętę możecie strzelić łapeczkę w górę, jakiś komentarz, jeżeli ktoś już gra w tą grę i ma jakieś tipy, albo po prostu stwierdza, że a no gra mi się podoba, to dawaj zagramy razem. No to wtedy też możecie zostawić komentarz, żebym wiedział, ewentualnie z jakimś nickiem, czy coś w tym stylu. No dzień dobry, no gra głośna, głośna gra, głośna gra, głośna. Trzeba ją... Dobra, mordo, tutaj widzę już, tutaj, no WSD, ja wszystko wiem, shift biegamy. Tylko poczekaj, mordo, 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 audio, głośność ogólna, tak mniej więcej tu, głośność muzyczki gdzieś tak tu, dźwięk obiektu, dobra, to sobie ściszmy, to sobie też ściszmy, głośność otoczenia to jeszcze, nawet tak, dobra. Tryb interfejsu, co to robi? O, tryb interfejsu w trybie wolnym, możesz poruszać się, rozglądać dookoła, tab, tryb kursu, A. Okej, rozumiem. Dobra, czyli tryb kursora, tak o. Dobra, ale ja widzę, że mam tutaj dotrzeć. Gra w sumie fajnie wygląda. Ogólnie tak jest nordycko, więc ja się cieszę, lubię takie klimaty, wręcz uwielbiam. Co do tego. Na jakich parametrach będę grał, nie wiem, zobaczę po tym dzisiejszym odcinku. O, dzień dobry, widzę, że ktoś tu jeszcze rozmawia. Tak, o, dobra. Aby dowiedzieć się, jak wchodzić w interakcję z obiektami w Life is Feudal. Dobra. Chłopie. Interakcja, naciśnij PPM. Dobra. Siema, mordo. No nic nie gada. Siema. A jeszcze jeden iść do wioski, to jeszcze nie jest Abella. Nie Abella, co z pewnością wygląda jak... Jest wyspą w ogóle. Dobra, nieważne. Ale fajnie, że po polsku w ogóle gdzieś. Że to jest, nie?
<laughs> Postradaliśmy zmysły, super. Dobra, wezmę samouczek. Bo w sumie nie, nic sam nie ogarniam. No ale jest światełko, faktycznie jest światełko. Typie, nie wiem, czy ślepy jesteś, czy co. Tam się coś pali, tam się coś jara. Tu już chyba jakiś stwór nawet jest. Nie, nie jesteś stworem, ale to dobrze. Myszka delikatnie gra. Czy tu zmienię to? Nie. Dobra. Ustawienia. Cicho bądź telefon. Sterowanie, czułość myszy. Zmniejszmy to tak do 25. Zatwierdź, dobra. O, od razu lepiej. Dobra, to co? Lecimy. Chłopaki wiszą, ajajajajajajaj. Na drzewo zbadaj kłoda. Spoko, widzisz kłoda z białego drewna. Oceniasz jego jakość na 66, ilość drewna 460. Mhm. No spoko. F1 to jest nauczyciel, dobra, spoko. Ja póki co to idę tutaj. To się powinno ruszać, lepszy efekt by dawało. No ale dobra, póki co tu o. Jezu, już mi się podoba, jest tak trochę mrocznie, tak nordyszką. Dobra, są ludzie, fajnie. Ładne dziarki sobie zrobiłem, takie maszne, bym powiedział. Dobry. Dobry. Hani, o Boże. Co to znaczy w ogóle? Ciekawe. A. Najpierw stary musi mnie obejrzeć, żeby mógł iść do baby i żeby ona mogła mnie obejrzeć. Hech. XD. O, muzyczka fajna, klimatyczna. Gra jest w Early Accessie, póki co jeszcze. Z tego co mi się wydaje. Czekaj, czy ja to powinienem wyjść z tamtej strony? Dobra. Idę do starszych, ale podoba mi się klimacik. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie jakieś smutne. Ostatnio pobrałem sobie jakąś grę i to był taki totalny scam. Typowe zżynanie z starych tytułów, które już były. O, tu widzę jakiś jarl. Ja to wszystko mogę. Długi dom. Zbadaj.
A, długi dom wytrzymałości <laughs> 0 na 0. No spoko, że to jeszcze stoi. Dobry. Ty jesteś starszy, bo nie wiem. Ach, kolejny. No ja kolejny chłopie, jestem jedynym w swoim rodzaju. Co można mi zrobić? A, no zostałem wyrzucony na wybrzeże tej dziczy przez morskie fale. Szukasz starszego, jesteś nim. Dobra. Mhm. No to co? Jakim jestem warzywem? No spoko. Mordo, byłeś Peterem, takim początkującym, którego nikt prawie nie ogląda. Kupa. Spoko. Boże, oni są jacyś wszyscy naćpani w sensie. Szkoda, że tylko, że nie mówią, bo skoro kara jest po angielsku, to chociażby mogli ten. Powrót, no dobra. Z domem, użyj na domu zdolności, zajmij jako swój dom, jeśli będziesz związany z domem, będziesz mógł wrócić do niego, używając zdolności modlitwa powrót do domu. A. Czekaj, jak mam to zrobić. No spoko, dobra, czekaj, oto nasza sekretna modlitwa, która pozwoli do twojego domu zamawianego jego miejsca. Tak, więc nie odchodź zbyt daleko, zwiąż się z domem i wróć do mnie. Dobra, jak ja mam się z tym szajsem związać? Czy jak tak sobie nacisnę? Zapytaj długi dom. O Jezu, zbadaj. Prymitywne łóżko, zbadaj. No dobra, ale... A, dobra, baja. Po prostu prawym. Przypisz się do długiego domu. Dobra.
Baja. I co teraz mam zrobić? Wrócić do starszego, dobra. Gadamy sobie dalej. Kiedy cię widzi starszy, nastawia głowę, no słuchaj, no dobra. Wolne miejsce, powiedz mi, czym jest to miejsce, bo nie proszę, gdzie mogę znaleźć odpowiedź. O Jezu, i co ja teraz zrobię? Dobra. Dobry chłopak. <laughs> O Boże. O. O Jezu. Dobra, wyczekuj mego powrotu. Mamy ładną postać. Taką, powiedzmy, dosyć potężną. Broda budzi respekt, dobra. Ja tu rozumiem, że muszę pomóc ludziom we wszystkim, w czym tylko mogę. Przejdziemy samouczek, to potem zaczniemy zabawę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, rozumiem, że mam z nim porozmawiać. Ale już rozmawialiśmy. <laughs> Uwielbiam rozmawiać, mam to. No super. W sensie fajnie, że zaczynamy od tego gówna w sumie, nie? Spoko. Zrozumiałem, tak się stanie. Mówi, jakby to była jego misja życia, bez kitu. O, kurniczki widzę. Ja je wyczyszczę, wyczyszczę wszystkie. Zapowiada się fajnie, mi tam się podoba. Zniszcz? Nie, nie zniszczy. Wyczyść kurnik. Fajnie, że po polsku, bo na przykład ktoś tam by mógł sobie tak o po prostu... Otrzymałeś gnój sztuk <laughs> 13. Ale ja chcę... Boże. A, pozbieraj trochę jajek jeszcze, dobra. Zbierz jajka. Fajnie, wszystko jest takie czytelne ogólnie dla nowych graczy. Daj jajka Sylowi. Dobra, mi się podoba. Mam 13 sztuk gnoju, no kurwa. Ulepię sobie zaraz glinianą chatkę, a raczej dobra, skupy. No normalnie.
Mhm. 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 Stój, glom mnie dopadł. O Boże. Co to jest glom? A system reputacji i konsekwencji. To może być przydatne. Gracz przy pozytywnej reputacji traci mniej punktów umiejętności w momencie śmierci oraz ma większe szanse na pomyślne wykonanie obrzędów religijnych, takich jak błogosławieństwo Bożego Miłosierdzia. O Boże. Coś czuję, że ta gierka jest rozbudowana. Tracą więcej punktów w momencie oraz mają nikłe szanse na bezpieczne użycie reputacja może zostać zmniejszona poprzez atakowanie graczy, kradzież oraz wtargnięcie na cudze terytorium. Okej. A, ja muszę modlić codziennie. O Boże. To nie wystarczy, ale niech będzie, dam ci rzadką okazję na odzyskanie twojego dobra. Podejdź do posągu, padnij przed nimi, módl się do śpiącego. A co my w Gothica gramy? Innych bogów, dopóki twoje sumienie nie będzie czyste. Dobra, <laughs> i oddaj mi te jajka. Tam jest jakiś tutaj totemik. Będziemy się modlić jak nigdy. Bez kitu. Wow, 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 wow. Ja tu już chcę wejść. Ale dobra. Z tobą nie będę gadał. Śmiesznie się skacze. Do tego mam się modlić. Milion posążków, ojej. Chwal Boga. Boże się modli. A jakbym sobie tak na tą trawę nadusił, mogę to... A, myślałem, że mogę to zniszczyć czy coś. Musisz modlić się jeszcze żarliwiej. Siema. Już z powrotem? Dobra, masz, bo...
Bogobojny bos... No już. A teraz podarek. Boże, co za typ. To jest nadgryzione jabłko. O Boże. No to super ten. Super sprawa, dostałem nadgryzione jabłko. Jezu, ale jestem fajny. Rozumiem, że dla wszystkich po kolei muszę robić, a nie, że ten. Dobra, to co, to jadę dalej. Pomoc, nie wiem, to jest kowal? Rybak jakiś, ślusarz? Boże, ile totemików, patrz. Posąg, talent żniwiarki. O Jezu, to jest tyle różnych tych rzeczorków. Ja już chcę w otwarty świat, chłopie. Siema. Rozmawiałem już z tym typem, Boże. Siekierę do lasu, znajdź tam grube drzewo i zetnij, ale nie przynoś go tutaj, podejmij go. Ja nie lubię, jak nasza postać jest tak bardzo... Jakiś Ulf. Ty jesteś Ulf? Ta, ty jesteś Ulf. Siema. Chcę się nauczyć kuć. Nie. O! Przepraszam chwilę. Jestem z powrotem. Dobra. Potrzebuję siekiery. Dobra. Weź więc jedną ze skrzyni, ale pamiętaj, by ją później zwrócić. O Boże, żebyś dał chłopie siekierę. Nie zniszcz, tylko rozmawiaj. Co jest? Skrzynia Ulfa. Rozmawiaj. A. Weź siekierę. Dobra, gdzie ja mam teraz iść? Gdzie ta polana jest w ogóle? O, ale ekwipunek <laughs> i ta kupa. Drzewo poza salą możesz wyciąć z upadłych kłód. Ej, dobra, już wiem gdzie. Bo na przykład tam po drodze, jak szliśmy do wioski, to były kłody tak o, leżały sobie. To mam nadzieję, że to też się nadadzą.
Jest klimacik, jest, jest. I to jaki? Dobra, o, baja. Jezu, ile tu tego ściętego leży. Dobra, czemu nie mogę tnij? Potnij. Na deski, na polana? Jezu. No ale potnij. Wytnij 4 polana z kłody. Jezu, czy ja mam się jakoś wyekwipować w tą siekierę? Załóż. Dobra, mamy siekierę, elo Benz. Uuu. A jak sobie taką na siekierkę nacisnę? Znaczy... Dobra, schowaj to, chłopie, bo... Potnij na polana. Jezu! Miałem tylko siekierę zdobyć. Czemu te wszystkie drzewa są już pościnane? Ja nie rozumiem. No już spoko drzewo, no. Zbadaj, wykop korzeń. No to mi... Na deski? Nie. Potnij. Na polana. Na belki? Też nie. Potnij. No potnij. No potnij. Na polana. Ale potrzebuję piłę. No kurde. Dobra, F1. Pomoc, tryb twój ekwipunek, bla, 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 bla. O Jezu, dobra. Może inaczej. Powinien ściąć drzewa poza osadą, może wyciąć polana z upadłych kłód. No tak średnio. Ale dobra, jak znajdę jakiekolwiek drzewo, no to spoko. Twarde drewno z białego. Ej, bo to miało być białe drewno? O, dobra. Potnij. Na polano. Nie? Dobra, nieważne. Twarde drewno, białe drewno, tego nie mogę. No nie, nie mogę. Czy tu będzie jakieś drzewo, które mogę sobie ściąć?
Jezu, to jedyne co rośnie to te posążki. Dąb, drzewo, zbadaj i zetnij. Git, ale i rośniesz, chłopie, normalnie. Sztos. No, przewróć się. Szukaj złoża miedzi. Nie, zostaw. Dąb, drzewo, zbadaj. A. Tylko sobie wyciąłem to, dobra. No, spoko. Mhm. Mech. No podnij to na te polana. Skąd mam wziąć piłę? To jest widoczne w tym okienku. Ale skąd ja mam wziąć piłę? Czy to ma być w ten sposób? No tak to nie raczej. No ja tu piły żadnej nie widziałem niestety. A szkoda. Dajcie, o Boże, dobra, to są totemy kolejne. No nie, dobra, ja ogarnę tą kłodę i tak dalej i wrócę do was.